Polish Radio, Chicago.
Dzięki energii można pomóc w ciężkiej chorobie.
Wróciło do normy, do zdrowia. Przede wszystkim są kończyny, władzę ma w kończynach, jak w nóżce, tak i w rące i lekarze po prostu się dopytywali mnie, co się stało. Ja powiedziałem, że jest właśnie na terapii u bioterapeuty. No. Także po prostu się dziwią, że bez żadnych operacji, bez niczego. Wszystko ustąpiło. Także dziękujemy panu Ireneuszowi za wszystko. Naprawdę bezgranicznie mamy wdzięczność, bo wszystko jest naprawdę bardzo dobrze. Dziękujemy. To nie są żarty. On przecież powiedział, że to jest 1 na milion przypadków, że dziecko nie jest inwalidą, że nie jest na wózku inwalidzkim. Po takim czymś. No, a ja powiedziałem od razu, jedyne kto to, co pomógł i uratował, to tylko pan Ireneusz. Powiedziałem, nie ma siły. No. Przecież oni to mówię, machnęli ręką na to.
Szanowni Państwo, uzdrawianie energią istnieje od powstania tego świata i będzie istnieć, dopóki ten świat będzie istniał. Dzięki energii można dokonać tego, co wydawałoby się być niemożliwe. Serdecznie zapraszam.